Biedronka za pośrednictwem SMS-ów wysłała do swoich klientów wiadomości o niebywałej promocji. Poszczególni klienci otrzymali vouchery na warzywa, dzięki którym zapłacą za nie jedynie połowę ceny. Są jednak pewne haczyki w promocji, które ograniczają możliwość wykorzystania promocji. Nie wszyscy będą zadowoleni. Biedronka dała klientom szansę na tańsze zakupy, oferta dotyczy jedynie warzyw, tylko 5 czerwca. 50% rabatu na świeże warzywa w formie vouchera do wykorzystania 10-13.06, maksymalna wartość vouchera 10 zł. Oferta ważna z kartą, regulamin na stronie www, czytamy w SMS-ie do klientów od sieci sklepów Biedronka. Komunikat wydaje się dosyć zagmatwany, dlatego spojrzeliśmy do regulaminu promocji, aby go wytłumaczyć. Jak się okazuje, promocja będzie dostępna jedynie dla tych, którzy do 05.06, włącznie z tym dniem, wyrobili kartę Moja Biedronka. Oznacza to, że osoby, które założą ją na przykład jutro, nie będą mogli skorzystać z promocji. Ograniczone zasady korzystania z promocji. Jak wspomnieliśmy, 5 czerwca jest terminem dotyczącym założenia karty. Natomiast dni 10 do 13 czerwca to termin, w którym możemy wykorzystać kupon promocyjny. Wartość vouchera daje nam promocję wysokości 50% na zakupione warzywa, pod warunkiem, że nie przekroczymy 10 zł. Czyli jeśli kupimy warzywa za łączną wartość 10 zł, zapłacimy jedynie połowę. Limit 10 zł to limit na osobę, czyli na jedną kartę Moja Biedronka, przypisaną do danego klienta. Ponadto akcja jest ograniczona jeszcze jednym warunkiem, wyczerpaniem zapasem. Warto się pośpieszyć w dniach promocji, bo sporo klientów z chęcią skorzysta z rabatu. Nie jest to też jedyna akcja promocyjna w ostatnim czasie. Następny artykuł.